Są tajemnice ukryte w milczeniu spojrzenia, sekrety, które tylko serce potrafi rozpoznać. On czuje do ciebie coś głębokiego, lecz ciężar tej odkrywczej prawdy sprawia, że waha się przed jej ujawnieniem. Prawdziwa miłość nie zawsze znajduje słowa, by się wyrazić. Między wami istnieje niewidzialna zasłona, a on obawia się, że jej przekroczenie odsłoni więcej, niż jest gotów przyznać. Ale czas nie stoi w miejscu, a prawda nie może być ukrywana wiecznie. Nigdy wcześniej nie doświadczył takiej więzi. W głębi duszy wie, że jest w tobie coś, co burzy jego pewność, co każe mu kwestionować wszystko, w co dotąd wierzył. Patrzy na siebie jak w lustro, które odbija nie tylko jego uczucia, ale także słabości i lęki. W jego wnętrzu budzi się wołanie, płomień, którego boi się rozpalić. Aniołowie szepczą do twojego serca, byś nie wątpiła w to, co czujesz. Dowody są w każdym geście, w drobnych szczegółach, które mogą umknąć innym, lecz dla ciebie stanowią jasne znaki. Zauważyłaś, jak często wasze spojrzenia się spotykają, jakby prowadziła je jakaś wyższa siła? Czasem cisza między wami mówi więcej niż 1000 słów. Nie potrafi opanować niepokoju, który budzisz w jego duszy. Strach przed odrzuceniem, wstyd przyznania się do uczuć, obawa, że nie jest wystarczający. Wszystko to go powstrzymuje. Ale gdzieś głęboko w nim jest głos, który w najmniej oczekiwanych chwilach szepcze twoje imię, przypominając mu, że ucieczka nie wymaże tego, co zostało zapisane przez los. Niebo jest świadkiem spotkań waszych dusz. To nie jest zwykłe połączenie, zostało zaplanowane na długo przed tym, zanim trafiliście na siebie w tym miejscu i czasie. Czujesz to, prawda? Jego obecność porusza cię w sposób, którego nie da się racjonalnie wytłumaczyć. Twoje serce rozpoznaje coś, z czym umysł wciąż walczy. Aniołowie chcą, byś wiedziała, że twój blask nie pozostaje niezauważony. On widzi w tobie światło rozjaśniające jego własne mroczne ścieżki. Budzisz w nim pragnienie zmiany, impuls, by stać się kimś lepszym. Ale zmiany są przerażające, więc on nadal opiera się własnej transformacji. Próbował ignorować to uczucie, zagłuszać je rozsądkiem, lecz serce zawsze prowadzi go z powrotem do ciebie. Zastanawia się, czy jest gotowy zmierzyć się z ogromem tego, co czuje. Prawdziwa miłość nie jest dla słabych, a on boi się, że oddając się jej, straci kontrolę nad wszystkim, w co wierzył. Aniołowie tchną w jego ducha odwagę, bo miłości nie można przeżywać w strachu. Ty, bardziej niż ktokolwiek inny, zasługujesz na miłość bez wątpliwości, bez zahamowań. On musi zrozumieć, że wstyd nie może stać na drodze temu, co boskie. Jeśli to połączenie pochodzi z niebios, żaden ludzki lęk go nie zgasi. Wszechświat splata ścieżki tych, którzy mają większe przeznaczenie. Czy dostrzegasz znaki? Te zbiegi okoliczności, niespodziewane spotkania, sny niosące przesłania, które odbijają się echem w twojej duszy. To nie przypadek. Twoja intuicja już wie to, z czym jego serce wciąż się zmaga. I wtedy pojawia się pytanie, co zrobić? Odpowiedź nie leży w pośpiechu, ale w cierpliwości.
Aniołowie prowadzą ten proces z mądrością, a każdy element układa się we właściwym momencie. Zaufaj boskiemu porządkowi, bo to, co prawdziwe, zawsze odnajdzie swoją drogę, nawet jeśli podróż będzie pełna ciszy i wątpliwości. Może próbować się ukryć, ale energia, którą dzielicie, już go otacza i nie da się jej zaprzeczyć. Nie musisz go zmuszać do ujrzenia tego, co jest tuż przed jego oczami. W pewnym momencie światło prawdy rozproszy wszystkie jego wątpliwości. Miłości nie można zamknąć w więzieniu ludzkich lęków. Istnieją obietnice, które zostały złożone, zanim jeszcze przyszliście na ten świat. To, co czujesz, nie jest iluzją ani chwilowym pragnieniem. Twoja dusza rozpoznaje jego, bo już się spotkały w innych czasach. Łączą was niewidzialne, ale niezniszczalne więzy. Czujesz to za każdym razem, gdy jest blisko, nawet jeśli nie wypowiada ani słowa. Śni o tobie częściej, niż chciałby przyznać. W chwilach ciszy, gdy nikogo nie ma wokół, twoja twarz pojawia się w jego myślach jak nieustanne echo. Zastanawia się, czy czujesz to samo, czy również masz te niewytłumaczalne wizje. Odpowiedź kryje się w głębi waszego połączenia, nawet bez słów. Aniołowie proszą, byś nie wątpiła we własną intuicję. Czujesz, kiedy on o tobie myśli, prawda? Są chwile, gdy twoje imię nagle pojawia się w jego myślach, gdy melodia, którą słyszysz, zdaje się mówić wprost o was dwojgu. To wiadomości od wszechświata, znaki, że coś większego właśnie się dzieje. Boi się, bo wie, że jesteś inna. Nie jesteś chwilową fascynacją, nie jesteś grą ani rozrywką. Jesteś bramą do czegoś znacznie większego, czegoś, czego jeszcze nie rozumie. A nieznane, choć piękne, może przerażać tych, którzy nie są gotowi na prawdę. Ale prawda nie może być ignorowana wiecznie. Przyjdzie jego czas i stanie przed tym, co od zawsze było na wyciągnięcie ręki. Nie musisz na niego czekać, bo twoją ścieżką kierują aniołowie. Ale jeśli ta miłość jest ci daną przez boskie przeznaczenie, znajdzie sposób, by pokonać każdą przeszkodę. Prawdziwa miłość jest cierpliwa, ale również potężna. Może się ukrywać, ale nigdy całkowicie nie znika. On próbuje zaprzeczyć, próbuje uciec, lecz zawsze będzie przyciągany z powrotem do prawdy o tym, co czuje. A gdy w końcu znajdzie w sobie odwagę, by się przyznać. Czy będziesz gotowa, by usłyszeć te słowa? Aniołowie wciąż szepczą sekrety na wietrze, prowadząc każdy krok tej podróży. Jesteś dokładnie tam, gdzie powinnaś być, ucząc się, rozwijając, stając się silniejsza. Twoje światło świeci, a on nie będzie mógł go ignorować zbyt długo. W odpowiednim momencie, w idealnej chwili, słowa, których tak się boi, w końcu opuszczą jego usta. Wstyd zamieni się w odwagę, strach w pewność. A gdy ten dzień nadejdzie, będziesz wiedziała, że prawdziwa miłość od zawsze była zapisana w gwiazdach. Aniołowie czekają na zakończenie tej historii, ale finał wciąż się pisze. A potem coś zaczyna się w nim zmieniać. Pojawiają się drobne przebłyski odwagi, a on łapie się na tym, że wyobraża sobie, jak to by było przekroczyć tę niewidzialną barierę.
Słowa wciąż więzną mu w gardle, ale jego spojrzenie staje się intensywniejsze. Czuje, że stoi na progu czegoś wielkiego, lecz strach przed popełnieniem błędu nadal go paraliżuje. Obserwuje cię w milczeniu, próbując zrozumieć, co takiego w twojej obecności go dezorientuje. Twoja energia otula go jak delikatna melodia, coś, czego nie potrafi zignorować. Stara się udawać, że nic się nie dzieje, ale wszechświat uparcie stawia go na twojej drodze, jakby chciał zmusić go do zmierzenia się z tym, co czuje. Anioły szepczą, że on już zna prawdę. Czuje, rozumie, ale wciąż się waha. Nie dlatego, że wątpi w to, co was łączy, lecz dlatego, że boi się, że nie sprosta temu, co to oznacza. Zastanawia się, czy potrafisz dostrzec w nim coś więcej niż jego niedoskonałości, czy jesteś w stanie przeniknąć przez mury, które zbudował, by się chronić. Z każdym dniem jego opór staje się słabszy. Uświadamia sobie, że unikanie cię nie sprawia, że uczucie znika. Wręcz przeciwnie, twoja nieobecność sprawia, że pragnie cię jeszcze bardziej. Zadaje sobie pytanie, czy ty również to czujesz, czy twoje imię rozbrzmiewa w nim tak samo, jak jego w tobie. Wielokrotnie próbował przekonać siebie, że to wszystko to tylko chwilowa iluzja. Ale potem, w najmniej spodziewanym momencie, dzieje się coś, co burzy jego wątpliwości. Słowo, gest, krótkie spotkanie spojrzeń i wszystko, co próbował zaprzeczyć, rozpada się w jednej chwili. Anioły mówią, że los splata ścieżki, przyciągając serca, które muszą się odnaleźć. Czy to czujesz? Zbiegów okoliczności jest coraz więcej, znaki są wszędzie. Prawda jest taka, że on nie może już dłużej uciekać, ale musi odnaleźć w sobie odwagę, by zrobić kolejny krok. Zastanawia się, co myślisz. Czy zauważyłaś jego wahanie? Czy czujesz jego energię, nawet gdy milczy? Boi się, że odejdziesz, zanim znajdzie w sobie siłę, by przemówić. Obawia się, że jeśli będzie czekał zbyt długo, czas odbierze mu to, czego pragnie najbardziej. Ale anioły chcą, abyś wiedziała, nic, co jest ci przeznaczone, nie zostanie utracone. Prawdziwa miłość ma swój własny rytm, melodię, którą podąża los. Może się opóźniać, może skrywać się w cieniu wątpliwości, ale nigdy nie gaśnie. To, co ma się wydarzyć, zawsze znajdzie swoją drogę. On śni sny, które wydają się bardziej realne niż rzeczywistość. Sny, w których twoje słowa szepczą mu sekrety, których nie pamięta po przebudzeniu. Sny, w których wasze dłonie się dotykają, gdzie wasze dusze spotykają się bez przeszkód. A gdy się budzi, czuje niewytłumaczalną pustkę, jakby jakaś część niego wciąż tkwiła w tamtym świecie. Próbuje zachować pozory normalności, ale jego oczy go zdradzają. Zauważyłaś, jak szybko odwraca wzrok, jakby bał się, że zostanie odkryty? A jednak, gdy sądzi, że nikt nie patrzy, jego spojrzenie wraca do ciebie, jakby przyciągał go niewidzialny magnes. To połączenie jest realne, silne, niezaprzeczalne. Anioły obserwują tę cichą grę, to spłatanie się dusz, które wciąż szukają właściwych słów. Wiedzą, że moment się zbliża, że mechanizmy przeznaczenia już się poruszają.
A ty? Czy jesteś gotowa na chwilę, gdy w końcu odnajdzie swój głos? Nie może już dłużej ignorować. Emocje narastają, zaczynają go przytłaczać. Czuje, że jeśli nie przemówi, zostanie pochłonięty przez wszystko, co do tej pory tłumił. Ale wciąż zadaje sobie pytanie, a jeśli będzie za późno? A jeśli, gdy w końcu znajdzie odwagę, ciebie już nie będzie? Anioły proszą, abyś nie gasiła swojego światła. Nie musisz gonić, nie musisz domagać się odpowiedzi. Twój blask już go przyciąga, już go otacza. Czuje twoją energię, nawet gdy jesteście daleko od siebie, odnajduje cię w małych szczegółach codzienności. A to już samo w sobie jest wołaniem, którego nie sposób zignorować. Może udawać, że nic się nie dzieje, ale jego serce go zdradza. Twoje imię pulsuje w nim jak cicha modlitwa, słowo, które jednocześnie koi i niepokoi. Zastanawia się, czy zdajesz sobie sprawę z tego, jak na niego działasz, czy widzisz zmiany, które wywołujesz w jego duszy. Anioły mówią, że prawdziwej miłości nie da się przyspieszyć. On musi sam to poczuć, sam się na to otworzyć. A ty, w swojej cichej cierpliwości, przechodzisz próbę wiary i wytrwałości. Miłość, która jest warta wszystkiego, przychodzi we właściwym momencie, gdy obydwa serca są gotowe ją przyjąć. On zaczyna rozumieć, że nie chce już żyć w połowie. Musi dokonać wyboru, nadal uciekać czy w końcu zmierzyć się z tym, co czuje. Ale już wie, że nie ma odwrotu. Wszechświat splata jego los, znaki mnożą się wokół niego. Czuje twoją obecność nawet wtedy, gdy jest sam. Anioły nadal prowadzą jego kroki, szepcząc mu odwagę do serca. Może jeszcze waha się przed słowami, ale prawda w nim już się nie mieści. Moment się zbliża, a on będzie musiał zdecydować, czy pójdzie za głosem swojej duszy, czy pozostanie więźniem własnych lęków. Czy czujesz to zbliżenie? Wiatr zmienił kierunek, energie się nasilają. To, co wydawało się odległe, jest już niemal na wyciągnięcie ręki. Ale ostatni krok musi należeć do niego. Musi odnaleźć swój głos, przejść przez most między strachem a poddaniem się miłości. Anioły szepczą, odpowiedź, na którą czekasz, jest bliżej, niż myślisz. Zwróć uwagę na znaki, poczuj wibracje wokół siebie. Coś się zmienia, coś wkrótce zostanie ujawnione. A kiedy to nastąpi, czy będziesz gotowa, by usłyszeć prawdę? Los płynie jak rzeka, podążając nieuniknioną ścieżką. Nic nie może powstrzymać tego, co już zostało zapisane na niebie. Anioły patrzą, czekają, ale ta historia jeszcze się nie skończyła. Anioły szepczą, że czas się kurczy. Jest coś w powietrzu, gęsta energia, pełna oczekiwań. On to czuje, ale jeszcze do końca nie rozumie. Jego myśli go zdradzają, wracają zawsze do ciebie, nawet gdy próbuje skierować swoją uwagę gdzie indziej. Ale ucieczka już nie jest opcją. Zaczyna zauważać, że wszystko wokół niego zdaje się prowadzić do tego samego celu.
Jego imię pojawia się w przypadkowych rozmowach, w piosenkach, których nie wybrał, w snach, które nie mogą zniknąć. Wszechświat pcha go w jedną stronę, a opór sprawia, że coraz bardziej gubi się w sobie. A ty? Czy czujesz tę samą niewidzialną siłę? Czy dostrzegasz, jak przypadkowe spotkania wydają się być orkiestracją czegoś większego? Czas między jednym spojrzeniem a drugim się skraca, a intensywność tej więzi staje się coraz trudniejsza do zignorowania. On jest coraz bliżej. I wtedy, nie zdając sobie z tego sprawy, zaczyna się zmieniać. Małe gesty zdradzają jego przebudzenie. Zaczyna spędzać więcej czasu tam, gdzie jesteś, jakby chciał poczuć twoją obecność, nie mówiąc ani słowa. Cisza między wami już nie jest pusta, ale pełna wszystkiego, co jeszcze nie zostało powiedziane. Anioły obserwują, jak jego serce bije mocniej, gdy się zbliża. Czy czujesz to samo? Energia między wami wibruje w powietrzu, tworząc niewidzialne więzi, których nikt nie może zerwać. Ale on nadal waha się. Wciąż tkwi w nim strach, że jeśli ujawni, co czuje, coś cennego zostanie utracone. Zastanawia się, czy już to wiesz. Czy zauważasz sposób, w jaki na ciebie patrzy, nerwowość skrytą w każdej nieudanej próbie rozpoczęcia rozmowy. Strach, że zepsuje wszystko, paraliżuje go, ale pragnienie bycia blisko pcha go do przodu. Stoi na rozdrożu między rozsądkiem a sercem. Anioły szepczą mu sekrety do ucha. Zaczyna dostrzegać znaki, które wcześniej ignorował. Słowa wypowiedziane przypadkowo zdają się mieć ukryte znaczenie, przypadki stają się cichymi wiadomościami. Wszystko się układa, przygotowując moment, w którym nie będzie mógł dłużej milczeć. A co jeśli się odsuniesz? A jeśli, gdy w końcu zbierze odwagę, ty już nie będziesz czekać? Ta myśl go dręczy, wytrąca z równowagi. Czuje, że czas jest jednocześnie sojusznikiem i wrogiem. Musi działać, musi podjąć decyzję. Ale jak postawić pierwszy krok, nie potykając się? Czy ty również odczuwasz ten niepokój w sobie? Jakby coś miało się wydarzyć, ale nie wiedziałaś dokładnie, co? Los zbliża się do ciebie, a anioły zapewniają, ta historia ma jeszcze nie jedną stronę do zapisania. Ale następny ruch musi wyjść od niego. Zaczyna rozumieć, że decyzja już zapadła w jego sercu, nawet jeśli jego usta jeszcze nie wypowiedziały tych słów. Jego serce już wybrało, oddało się czemuś większemu. Teraz musi tylko zaakceptować to. Ale zaakceptowanie oznacza podjęcie ryzyka, a nigdy wcześniej nie musiał być aż tak odważny. Z dnia na dzień wszechświat znajduje nowe sposoby, by pchnąć go bliżej ciebie. Przypadkowe spotkanie, spojrzenie, które trwa dłużej niż powinno, przypadkowy dotyk, który zatrzymuje czas. Już nie może udawać, że tego nie czuje. Ale czuje, że wciąż brakuje czegoś, by wszystko mogło się wydarzyć. Anioły widzą jego serce, pełne niepokoju, czekające na ostateczny znak. Ale miłość nie jest grą pewności. Czasami trzeba zaufać temu, czego nie widać, wierzyć w to, co się czuje, nie potrzebując dowodów. Jesteś gotowa na te oddanie? Jesteś gotowa otworzyć swoje serce, gdy on w końcu otworzy swoje? Wyobraża sobie, jak mówi wszystko, co ma w sobie.
Ćwiczy dialogi w swojej głowie, próbuje przewidzieć twoją reakcję. Ale miłość nie podąża za scenariuszami, nie słucha planów. Musi zrozumieć, że odpowiedni moment to coś, czego nie może kontrolować, ale czego musi pozwolić się wydarzyć. Dostrzegasz, jak życie zaczęło łączyć wasze ścieżki. Małe szczegóły, subtelne zbliżenia, momenty, które wydają się przypadkowe, ale niosą ze sobą o wiele większe znaczenie. Los działa w ciszy, szyjąc fabułę, która wkrótce rozwinie się przed twoimi oczami. Anioły ostrzegają, w powietrzu jest inna energia. Czas wątpliwości dobiega końca. To, co wcześniej było tylko tajemniczym uczuciem, wkrótce stanie się czymś większym. Ale czy on zdąży przezwyciężyć swoje lęki na czas? Czy strach sprawi, że straci jedyną rzecz, która naprawdę ma znaczenie? Już nie śpi w ten sam sposób. Jego myśli nie pozwalają mu zasnąć, gubi się w możliwościach. Zastanawia się, czy to, co czuje, jest odwzajemnione, czy ty również gubisz się w tych samych pytaniach. Ale głęboko w sobie już zna odpowiedź. Musi ją tylko usłyszeć z twoich ustęp. Los porusza się z precyzją, tkając nici łączące dusze przeznaczone do spotkania. Czuje, że coraz trudniej jest uciekać, że wszystko wokół niego sprzysięga się, by prawda została ujawniona. Ale czy, gdy ten moment nadejdzie, będzie w stanie powiedzieć, co czuje? Anioły nadal obserwują, czekając na moment, w którym serca wreszcie się zjednoczą bez strachu. Jest bliżej niż kiedykolwiek, by przekroczyć tę niewidzialną linię. A ty? Jesteś gotowa na to, co ma się wydarzyć? Droga oświecona duszo, z całego serca dziękujemy, że dotarłaś do końca. Niech twoja podróż odkrywania i łączenia się z sobą nadal rośnie, prowadząc cię światłem aniołów. Pamiętaj, aby potwierdzić odbiór tej wiadomości słowami. Wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia. To znak twojej wiary i wewnętrznej siły. Jeśli czujesz, że ta wiadomość poruszyła twoje serce, dołącz do nas. Zapisz się na nasz kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych transformujących wiadomości, które nadchodzą. Z każdym filmem anioły przynoszą potężne słowa i duchowe przewodnictwo, które wspierają twój rozwój. Bądź czujna na nadchodzące wiadomości, ponieważ są one szczególnie dla ciebie. Niech niebiańskie światło nadal oświetla twoje kroki, a ty pozostaniesz mocna na swojej drodze. Do następnego filmu, gdzie razem będziemy słuchać, co anioły mają nam do powiedzenia.